Do matury z matematyki pozostały 4 dni. A oto zadanie na dziś. Funkcja liniowa f jest określona wzorem f od x równa się pierwiastek z 3 przez 3 x minus 3. Wykres funkcji f jest prostą nachyloną do osi x pod kątem ostrym alfa. Oblicz sinus alfa. Wystarczy przypomnieć, że jeżeli mamy do czynienia z równaniem prostej w postaci kierunkowej, czyli y równa się ax plus b, albo równaniem funkcji liniowej w postaci kierunkowej, bo to zasadniczo to samo, to ten współczynnik kierunkowy a jest ni mniej, ni więcej tylko tangensem kąta nachylenia prostej do osi x. Czyli właśnie tego kąta, o który pytają w zadaniu. Z treści zadania wynika więc, że ten tangens alfa wynosi pierwiastek z 3 przez 3. W treści zadania mamy też, że ten kąt ma być kątem ostrym, więc można sprawdzić w tablicach, że w takim razie sam kąt alfa wynosi 30 stopni. W tej samej tablicy sprawdzimy, że sinus 30 stopni to 1/2 i ta wartość jest odpowiedzią w tym zadaniu. Do usłyszenia jutro.